Uwaga! Przed obejrzeniem filmiku upewnij się, czy tobie i osobom w twoim otoczeniu nic nie zagraża. Wszelkie płyny i ostre przedmioty należy zabezpieczyć i odstawić poza zasięg rąk oraz nóg. Życzę miłego oglądania.
No siemanko, ja jestem Nedved, a to jest McPixel! Tak, wracamy do McPixela, proszę państwa! Jest rozruba, jest impreza, jest McPixel, jest impreza! Dobra, dajemy store mody, wchodzimy, napadniemy na dziadka jak zwykle, tak, o tak. Dziadek jeszcze się spojrzał na nas, widzieliście? To było chamstwo. Skończyliśmy chyba ostatnio na chapterze drugim. Ho ho! Fuck yeah, McPixel. To już byliśmy, to nie byliśmy, dobra, jedziemy na piętro drugie, proszę państwa, scyzoryki, taśma klejąca i papier toaletowy, runda druga, baby boom, boom. McPixel sobie. Tak jest, proszę państwa, trafimy pod drzewo. Drzewo Adama i Ewy. Czyżby tam był wąż? Nie, mamy kurczaka, mamy ląd i mamy konar? Może tak po prostu zdepczę to, co? Tak. Oczywiście, bo jak ląd się pali, to trzeba zabrać oczywiście ogień, bo czemu by nie? No i coś, co ładujesz? Moje filmiki ładujesz, tak? Dobrze ci tak. Masz teraz piękny widok, człowieku, na ogród! O, trafiamy do zoo, proszę państwa, tak. Będą żyrafy, słoniki, małpki i... O, panie generale, witamy z powrotem. Co pan tu robi, panie generale? Dostał pan kiedyś strzykawką w dupę? Nie da się... Składam reklamację, nie da się, kurna ten... Dobra, damy to żyrafie. Żyrafa w tęczy, widzieliście to kiedyś? Bo ja nie. Właśnie po to jest McPixel! Żebyście zobaczyli żyrafę w kolorze normalnie tęczy. Dzień dobry, szefie. Ja chciałbym prosić o podwyżkę. Co pan na to? O, prosto w mordę, tak jest! Tak się robi, przychodząc do szefa, do biura, prosząc o podwyżkę. Okej, jestem z powrotem. No, musiałem coś poprawić. No niestety, no, wybuchło nam jedna. Dobra, trafiamy z powrotem do pociągu. Pali nam się tutaj, mam. Otwieramy włas i... O, tam się... O! O! Od razu lepiej. A, człowieka aż ulżyło, normalnie, mówię wam, a. Dobra, trafiałem z powrotem do domku, znowu tu się... Co to jest? To jest odgórze, czy to jest pluwa? Masz. Pobaw się sam. Headshot! No to było typowe rozwiązanie dla McPixela, no co to ma znaczyć? Dobra, trafiałem z powrotem tutaj. Weźmiemy strzykawkę i dam to mniejszej żyrafie. Ona też będzie w kratkę.
Żyrafa miała dynamit! Jak to tak? Okej, z powrotem. Szefie, no przepraszam za... Boom, niestety nie wyszło. Dzień dobry panu, niestety tutaj ostatnio skończyłem. Co, otworzyłem drzwi, okno i co? I to wszystko? No to do dupy. Dobra, to otworzymy teraz drzwi. McPixel otwiera drzwi i co? Dostaje lista. O, nie! Tak, nie ma tak wiadomość, że zostałeś wylany. To rozbraja każdą bombę, człowiek. Never mind. Dobrze, kosz na śmieci. O, bomba! Uciekaj! Uciekaj! Fuck! Drzwi? O, jest dynamit, jest i dynamit, jest impreza. Szefie, szefie, niech pan posłucha, panie szefie. Tak, nie ma tak jak wstawić doniczkę do śmieci, tak? Tak jest! McPixel save the day! Dobra, został nam domek. Nie gadaliśmy jeszcze z tym gościem. Co on tu ogląda? Masz. Jesteś w telewizji! Jesteś w YouTube! Nie, to było idealne rozwiązanie. Wyrzucimy to przez okno. A McPixel zawsze wyrzuca... <gasps> Nie da się? No dziadek, trzeba było mówić od razu, że jesteś głodny. To bym ci zrobił kanapkę, albo jakiś obiadek, albo cokolwiek. McPixel! Tak, znowu uratowaliśmy dzień, uratowaliśmy wszystkich, budowę i w ogóle wszystko, i drzewa, i zoo, uratowaliśmy wszystkich. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, cześć i na razie!
A, i tu was mam, myśleliście, że skończę, tak? To znaczy, jest taka sprawa, że no skończyłem tak odcinek, wiadomo, ale co się okazało, że na pewno nie zdawałem sobie tego sprawy, ludzie, że przeszłem cały ten, że tak powiem, planszę w 4 minuty. What the fuck, tak zrenderowałem filmik, patrzę, 4 minuty. Mówię, nie. Nie, McPixel, nie! Ja jestem Nedved, to jest McPixel i wracamy ponownie. Piętro trzecie, scyzoryki, kubki oraz boom shakalaka. Runda pierwsza, McPixel for the day! Tak, stadion piłkarski w Warszawie, proszę państwa. Oczywiście oto nasza kadra polska. Piszczek na bramce, Krzynówek, <laughs> tak. Czemu by nie? Kopniemy piłkę, bo czemu by nie? I? Czy będzie gol? Czy będzie gol? Czy będzie gol? Czy będzie gol? Aport.
Save the day. O, proszę państwa, no i ocaliłem za pierwszym razem nasz Stadion Narodowy. No nie, ja to widzę same plusy i komendy. O, czy to jest to, co myślę? Boom. Tak, to było to, co myślę. Co to jest? Basen? <laughs> Dziadek? Chcesz mydło? Dziaduś? <laughs> Chcesz mydełku? <laughs> Namydliliśmy dziadka. Oh yeah. Plus 18. Cmentarz. Zombiak, Rusia. Ja chcę Rusie. Masz. Bez komentarza, naprawdę, zostaję to bez komentarza. Czyżbyśmy byli na Titanicu? O, bomba. Wyrzucę ją. Co wy na to? Co wy na to? Dobra bomba. O, pycha. Prom kosmiczny. Welcome to Earth. Witam, witam cię, mój drogi przyjaciel kosmito. To jest ten sam koleś, co daliśmy mu parówkę na wyspie, pamiętacie? Co narzekał, że nie ma musztardy. A, to damy mu butelkę, McPixel, daj mu butelkę. Niech się napije chłopak. Oh yeah. Fuck you, man. Boom. Może weźmiemy miksturkę i się napijemy. Da się napić? To wylejemy na bliżej nieokreśloną substancję. Boom! Niestety nie wyszło. Dziadek, a tak po prostu da się... Uuu! Ała, to musiało boleć. O, naprawdę to musiało boleć. Co my tu mamy? Ała, nie puku... Wybacz, ziom. Znaczy, ten, Boże, wybacz, sorry. Ja nie chciałem, ja nie wiedziałem, że to się tak skończy. Otworzę klapę. Woohoo! Boom! Ale uratowałem siebie! McPixel żyje! I uratuje dzień. Przepraszam panią, czy... A. Nie ma to jak nakarmić dziewusie naszą miksturką. Trafiamy z powrotem. Idziemy przytulić zombiaczka! Haha! Nie da się. No to damy mu łapkę, bo on widzę, że chorowity chłopak, to oddam mu. Nie da się! No to w takim układzie kopniemy jeszcze raz ten. Oh yeah! Dobrze mu tak! Dobrze mu tak. Jak ręka Boża jest po twojej stronie, to pamiętaj. Masz plusa. No, znowu ostatnia runda i kurna, no ja nie wiem w ogóle, za szybko to przechodzę czy co, ja nie wiem w ogóle o co chodzi, co tu się dzieje.
Co? <laughs> Dobra, nie wyszło. Dobra, komputer chce pić, to na pewno, to zawsze wychodzi. Nie? No wiesz co? Dobra, w takim układzie wyskoczymy z butelką. Co wy na to? O, o tak, od razu lepiej. No cóż. <laughs> Znowu szybki odcinek. No nie wiem, czy nie wrzucę trzech odcinków w jeden odcinek. No ale cóż, ja byłem Nedved, to był McPixel. Trzymajcie się, cześć i na razie.